Przyjaciel Steczkowskiej wbił jej nóż w plecy. Wydało się dopiero w sądzie. To mi złamało serce. Justyna Steczkowska, 50 litrów, została okrutnie potraktowana przez kogoś, kogo przez długi czas miała za swojego przyjaciela. Niestety, ta osoba wbiła jej nóż w plecy. Sprawa wyszła na jaw dopiero w sądzie. Justyna Steczkowska nie ukrywa, że była tym wszystkim zawiedziona. Wielki smutek. To mi złamano serce, mówi wprost piosenkarka. Justyna Steczkowska jest na scenie od wielu, wielu lat. Wokalistka jest jedną z najbardziej rozpoznawalnych twarzy polskiego show biznesu, a jej piosenka Dziewczyna Szamana do dziś pobrzmiewa w głowach wielu fanów, którzy chętnie wracają do tego utworu. Justyna Steczkowska udzieliła wywiadu serwisowi Plejada, który zapytał ją o przykre doświadczenia w życiu zawodowym czy prywatnym. Kropka. Wtedy piosenkarka postanowiła otworzyć się na temat tego, jak okropnie potraktował ją niegdyś jej przyjaciel. W moim zawodowym życiu, które trwa już 25 lat, zawiodłam się na dwójce ludzi. Na człowieku, który był moim przyjacielem, zawsze mi się tak wydawało. Okazało się, że był donosicielem do mediów i kiedy w sądzie się to wydało, to mi złamało serce. Potem bardzo trudno było mi zaufać komuś tak na 100%, tym bardziej, że byliśmy blisko siebie, w takim rozumieniu jak brat i siostra, powiedziała Justyna Steczkowska. Piosenkarka, udzielając wywiadu, wydawała się szczególnie smutna. Nic dziwnego, to zawsze bardzo bolesne, kiedy ktoś, komu ufamy, zdradzi nas w tak perfidny sposób. Pozostaje mieć nadzieję, że Justyna Steczkowska pozbierała się już po tym przykrym wydarzeniu.